Witam. Mam kartkę. Za chwilę z tej kartki wyciągnę kolejną kartkę. Tylko nie wiem, jak otworzyć, <laughs> proszę państwa. Nie wiem, jak otworzyć. Zamknij ryj. Siema, siema, tańczę sobie w programie Rozwiąż krzyżówkę, słucham.
Chuj.
Zamknij ryj, chamie śmieciu.
Dojadę ci kurwa z ziomkami.
Wypierdzielaj stąd. <laughs> Nie ma ziomków nawet, frajerze, a ja mam. Dobra, zamknij ryj, mały szczylu i wynoś się. A, rozłączył się gnój, proszę cię. Proszę pani, czy jest pani głupia?
Ja.
Tak, pani.
Ale jakie było pytanie? Powtórz, bo
Czy jest pani głupia?
Ja. I co?
Tak, pani, tak.
Ja.
Czy jest pani głupia?
Nie śmiej się.
No śmieję się, bo pani jest głupia. O, kamera się włączyła. Witam państwa. Program leci na żywo. Zaraz będą pierwsze telefony. Ja tutaj mam już krzyżóweczkę. O, mamy telefon. Halo?
Irek, to próba. To próba jest. Poczekaj. Jeszcze 50 sekund.
Jaka próba, jakiś tu żartownik nam się trafił, proszę państwa. <laughs> Dobrze, rozłączam gnoja.
Irek, zabijemy cię.
Zamknij ryj, ja ci dam, zaraz zabiję. Rozłączaj się, chamie. Albo rozwiązujesz krzyżówkę, albo się rozłączasz. Dobra, rozłącz się, gnoj. O, już się rozłączyliśmy, dziękuję.
Cześć Irek, lubię cię.
<laughs> Nie, co on powiedział? Nie no, lubisz mnie? Ty głupi jesteś? W łeb się stuknij. Proszę cię, chłopie.